Cześć, z tej strony Timoti, a to poradnik, jak w minutę zmienić kolor koszulki. A więc na początku wybieramy narzędzie szybkiego zaznaczenia w lewym górnym rogu. Aby zmienić wielkość pędzla, przytrzymujemy Alt oraz prawy przycisk myszy. Gdy jedziemy kursorem w lewo, zmniejszamy pędzel, gdy jedziemy kursorem w prawo, zwiększamy pędzel. Z wciśniętym Altem usuwamy zaznaczony obszar. Teraz wybieramy opcję dopasowania i wybieramy barwę oraz nasycenie. Suwakiem zmieniamy kolor. Teraz malujemy po masce białym pędzlem, aby odkryć część maski. Trzeba pamiętać, że opcja barwy oraz nasycenia nie zmienia koloru białego oraz czarnego. Gotowe. Teraz klikając w barwę oraz nasycenie możemy dowolnie zmieniać kolor koszulki.